Co cenisz sobie w urodzie kobiet?
W urodzie kobiet przede wszystkim to, jeżeli kobieta wyróżnia się, ale jeżeli bardziej chodzi mi o to, że jej charakter po prostu widać na zewnątrz, że nie jest to takie oczywiste, ale jednak widać.
Twój wygląd jest dosyć oryginalny. Powiedz mi, jak zaczęła się twoja przygoda z tatuażami?
Z tatuażami to było tak, że po prostu kiedyś chciałam sobie zrobić jeden tatuaż, taki minimalistyczny. No i tak się stało, że po prostu przy tym pierwszej wizycie zakochałam się w całym środowisku, w tym, jak kobiety w ogóle wyglądają właśnie całe takie kolorowe. Zaczęłam zagłębiać się w to towarzystwo i jakoś tak poszło.
Czy jesteś w stanie zliczyć, ile masz tatuaży na swoim ciele?
O, już dużo osób mnie o to pytało i muszę przyznać, że za każdym razem udzielam innej odpowiedzi i myślę, że około 50, coś takiego.
A jak dawno temu zrobiłaś swój pierwszy tatuaż?
Pierwszy tatuaż zrobiłam jakieś 8 lat temu, jak miałam 15 lat.
A skąd ta miłość u ciebie się narodziła?
Znaczy miłość narodziła się w ogóle odkąd pamiętam, zawsze lubiłam sztukę, zawsze rysowałam jako mała dziewczynka. W moich planach zawsze było pójście w tę stronę i nagle po prostu jakoś tak trafiło na mnie to, żeby zrobić tatuaż i oczywiście to wszystko się połączyło.
Wiele osób obserwuje ciebie na Instagramie. Czy to jest twój sposób na życie? Czy lubisz być w centrum zainteresowania i uwagi?
No oczywiście, no, lubię być w centrum zainteresowania czasem, jeżeli jest ku temu okazja, ale nie powiedziałabym, że to jest sposób na życie, bardziej takie hobby boczne, coś takiego.
Czy to, że masz w rodzinie znanego polityka, przeszkadza czy pomaga?
No, czasem przeszkadza, czasem pomaga, no wiadomo. Oczywiście przeciwnicy mojego dziadka czasem lubią się na mnie powyżywać, szczególnie na forach internetu, ale też dzięki temu mam bardzo dużo znajomych.
A jak twój dziadek reaguje właśnie na twój wygląd, na tatuaże?
Mój dziadek na początku był raczej przeciwny, był bardziej w szoku, ale z czasem przyzwyczaił się do nich, nawet je w pewien sposób pokochał. Już jakby mnie chyba zobaczył bez tatuażów, to by się naprawdę zdziwił i by mnie nie poznał po prostu. Więc to już jest taka część mnie.
Czytałam ostatnio w mediach, że on się bardzo pozytywnie wypowiadał na temat twojej osoby i wydało mi się to takie urocze i wydaje mi się, że chyba jesteście ze sobą całkiem blisko.
Tak, ja z moim dziadkiem jesteśmy bardzo blisko, to jest chyba najbliższa osoba w mojej rodzinie, jaką mam. Także spędzamy bardzo dużo czasu razem. Bardzo lubimy w ogóle temat pomagania zwierzętom, zwierzątka, jego pieski, to nas najbardziej łączy.